Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnej talii z Gwinta oczywiście. Dzisiaj mamy deck czatowniczej zasadzki, czyli po raz kolejny scenariusz, tylko tym razem wersja z Radeją. Radeja jest bardzo przyjemna właśnie do scenariusza Scoia'tael, z tego względu, że jeśli wrócimy ją do przodu, no to dostaniemy manewr bojowy Scoia'tael, który tworzy elfy. W ten sposób jesteśmy w stanie zagrać scenariusz i od razu odpalić pierwszy rozdział, zaswarmować stół i jednocześnie sprawić, że Sirocco przeciwnika nie jest aż takie fajne, tak? No bo niszczenie scenariusza, który odpalił już pierwszy rozdział, nie jest takie fajne. Więc ten deck ma taką właśnie zaletę, tak? Że Sirocco przeciwnika jest, powiedzmy, że słaby, no bo takim największym celem w tym decku jest właśnie 8-punktowa Radeja, ewentualnie Isengrim, powiedzmy, jeśli zakładamy, że urośnie do więcej niż 8, co się zwykle nie dzieje. Talia właśnie przez to, że jest Radeja, no to oczywiście gra pojedyncze sztuki brązów, tak jak widzicie jest dużo czwórek. Mamy też jedno oczyszczenie, które się przydaje na obrońcę przeciwnika, jeśli przeciwnik zastawia scenariusz, bo chcemy oczywiście Sirokiem stargetować scenariusz przeciwnika. Jest też lekcja przyrody jako opcja kontrolna. No i uwaga, talizman. Tym deckiem właśnie mocno swarmujemy, bo nie dosyć, że mamy 3 tokeny z dowódcy, no to mamy ten scenariusz, mamy właśnie Radeję z tą przewagą taktyczną w rundzie trzeciej, Vernossiel, no i generalnie dużo elfów, tak? Oczywiście używamy Isengrima i Jewina, żeby wykorzystać te elfy. Jest też Denis, który bardzo przyjemnie wzmacnia cały rząd dalekiego zasięgu, jeśli go wypełnimy, a zwykle powiedzmy, że jesteśmy w stanie to zrobić. Także naprawdę przyjemne value. No i do tego Toruviel jako taki solidny elfik, który też potrafi mocno napsuć krwi przeciwnikowi, który też może swarmować swoje linie. Talia ma ten problem, że no w rundzie pierwszej jest dosyć słaba, więc zwykle staramy się grać powiedzmy brązami w rundzie pierwszej i potem jakoś bronić się przed bleedowaniem w rundzie drugiej, jako że przeciwnik raczej nie chce podjąć naszej talii w długiej rundzie trzeciej, bo no naprawdę w długiej rundzie mamy <laughs> niesamowite value właśnie dzięki temu swarmowi elfów, co mam nadzieję uda mi się pokazać. Link do decku znajdziecie w opisie. Jest to jeszcze, powiem, talia, którą grał Magpie na Openie z jednym zmienionym brązem, bo chyba zdaje się w oryginalnej wersji była jedna troska dryad, a ja sobie wrzuciłem Hawierza, także <laughs> haha, to już nie jest talia Magpie'a, tylko moja autorska, ponieważ tak to działa, wszystkie pozostałe karty są takie same. No i tyle. Mam nadzieję, że deczek wam się spodoba. Zobaczmy, czy uda nam się nim wygrać.
I mamy naszą pierwszą rozgrywkę. Będziemy się mierzyć z niedźwiedzim rytuałem.
Twój zły dzień.
Czyli znowu wielkie, wielkie pytanie, czy przeciwnik gra wojownikami, czy przeciwnik gra pod Lipiego. Na szczęście wygraliśmy coin flipa, więc nie przegramy na równych kartach. To jest przyjemne. Mamy też Oneiromancję już, mamy Vernosiel, Redaję i Sengrima Jewina, więc jest przyjemnie. Mulliganujemy oczywiście Eliren. I wydaje mi się, że talizman również. Wow. <laughs> Niezły draw. Trzeba przyznać. W zasadzie mamy wszystkie nasze goldy poza dwoma. Wow. No plan jest prosty. Rzucamy prawdopodobnie 3 karty i pas. I potem się będziemy bronić przed bleedem. Tak to będzie najprawdopodobniej wyglądało.
Chcesz się bić?
Bo tutaj możemy jeszcze w zasadzie rzucić Sirocco na Cerys. Też nie jest głupi pomysł. Ale zaczniemy sobie od młodej Driady.
Smaku wód Brokilonu nie da się zapomnieć.
No, Sirocco na Cerys zawsze zabiera tam troszkę value przeciwnikowi. Nie dostanie dodatkowych 8. A w pierwszej rundzie, no powiedzmy sobie szczerze, że nie mamy czego szukać. Nie ma sensu tutaj w ogóle myśleć o tym, że wygramy w tym matchupie rundę pierwszą. Ale no, jeśli doprowadzimy do długiej rundy trzeciej, to powinniśmy wygrać bez problemu. No, zobaczymy, co tutaj przeciwnik wymyśli. Dziwne, że tak długo się zastanawia. Powinien rzucić strzał za 4 od razu. <laughs> Nie wiem, nad czym myślał. Dziwne. A, szybki zawodnik. Okej. Rzucimy sobie Hawierza.
Jeju, dobranoc,
Być może rzucimy Sirocco jako trzecią kartę od razu. Na Cerys. Zróbmy to. To się może wydawać, że waste karty, ale na przestrzeni 3 rund, z perspektywy 3 rund jest to naprawdę dobre zagranie moim zdaniem.
Słuchajcie, słuchajcie.
To zabiera przeciwnikowi bardzo dużo w rundzie trzeciej. Okej, teraz należy sobie zadać pytanie, czy my chcemy dograć jeszcze jedną kartę. Wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Spokojnie możemy sobie spasować na 7. No i teraz będziemy się bronić.
Przed tym, żeby przeciwnik nas nie zblidował jakoś koszmarnie. Ale z taką ręką powinniśmy się utrzymać. Mamy też, pamiętajcie, Eliren w talii. W razie potrzeby, jak dogramy Vernossiel, jeszcze dwa elfy, no to bez problemu te punkty się znajdą. No dobra. Zmuliganujmy pakt, myślę. Dragoni Wrihet jest elfem zawsze. Myślę, że się nada. To przesunięcie jest dosyć słabe. Możliwe, że powinienem to jednak zmuliganować, ale nie chcę się zaciągnąć Eliren. Więc powiedzmy, że zostawimy. No i jeśli będzie trzeba Eliren wyciągnąć, to Wrihet, Toruviel i Vernossiel daje nam 5 elfów. I powinno być w porządeczku. Chcielibyśmy zostawić scenariusz i Radeję na później. No ale zobaczymy, co przeciwnik tutaj wymyśli.
Nie drażnij mnie.
Nie ma co ustalać sobie planu <laughs> na 10 rund do przodu.
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Okej, myślę, że możemy sobie... Chociaż możemy też... Obojętnie w sumie.
Zębem wiewióry!
Rzućmy sobie tak. Harcownik. Niech będzie. Oneiromancję też chciałoby się dorzucić w tej rundzie. Możliwe, że w jakiegoś elfa rzucimy. W strzelca wyborowego na przykład. Czy może być taka opcja? No czekamy na rozwój wypadków. Jak przeciwnik teraz by spasował, no to rzuciłbym Oneiromancję po sabotażystę. Ale on raczej nie spasuje. <laughs> Nie ma się co łudzić. Ale trafiliśmy na myśliciela. Birna.
Mówisz do królowej Skellige.
A niech mnie Helena.
Trzeba pamiętać o Yrden albo o Igni, bo zwykle właśnie jeden z tych dwóch <laughs> ziomeczków się trafia. <laughs> Okej, myślę, że rzucimy sobie Driadę.
Kurze będą niepotrzebne.
Na spokojnie. Dwa strzały za 4 zostały rzucone. Jak wrzuci tutaj wyciąg z Gigaskorpiona, no to cóż. W porządku.
No chodźmy, pora zmierzyć się ze strachem.
Ło, gra wersję z Lugosem. Okej. Dobrze wiedzieć. Okej. Trzeba się zastanowić, bo to jest 11. Czy potrzebuję jakiegoś zagrania za 6? No może nie jest to jakieś super zagranie za 6, ale weźmiemy strzelca. Weźmiemy po prostu strzelca, tak żeby być w zasięgu Vernossiel. Taki jest zamysł tego zagrania. W porządku. Teraz w zasadzie mam jeden punkt. Jak dorzucę Dragoni Vriheda, to mam 5 punktów. A Vernossiel będzie wchodziła za 16 teraz, bo będę miał 5 elfów. Więc jak najbardziej możemy tak zrobić. Przy okazji możemy, nie wiem, przesunąć sobie harcownika.
Betarse.
Jest w porządeczku. Pytanie, co dalej? W zasadzie też dałem mu rząd na Yrden lepszy.
Kuła zarobię.
Nie wiem, czy potrzebnie. Ale dobra. Możemy, myślę, dograć Vernossiel. Czemu by nie?
Eliren pokazała nam drogę.
Co prawda nie przebiliśmy, ale tu nie chodziło o przebicie.
Ludzie do morza!
Przebicie nie było aż tak istotne teraz. Mamy strzał z Jewina, który myślę możemy zastosować. Przy okazji zabierzemy value z totemu.
To nie my rozpoczęliśmy tę wojnę.
Jak przeciwnik spasuje, to dorzucimy Isengrima. Albo Toruviel? Jeszcze nie wiem. <laughs> Okej.
Dawaj, nie pierdol.
13 punktów. No tutaj trzeba policzyć. Zagram Toruviel, mam zagranie za 10. No to Isengrim wchodzi lepiej, tylko że to jest 11. Więc dorzucimy jeden ładunek dowódcy
Eliren pokazała nam drogę.
po to, żeby przebić. Tutaj uważamy na Igni. To jest co prawda 21, ale odpali tylko szóstkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz mamy kartę przewagi. Oneiromancja. No w ogóle ja powiedziałem, że Toruviel za 10, a to przecież był Lugos. <laughs> To nie było 10. Wow, w ogóle wersja z Heimdallem, wow. Wow. Okej. Okay. No cóż, mamy pewnego rodzaju problem.
Podoba mi się, jak umierasz, człowieku.
Mianowicie, że musimy użyć drugi ładunek.
Jeśli mam umrzeć, umrę z mieczem w ręku.
To prawda, był argument za tym, żeby użyć Radeję, ale wydaje mi się, że wolę ją zostawić. Ostatnia karta. Przeciwnik się zdecyduje. Zobaczmy. Jeśli chodzi o elfy w talii, to za wiele ich nie zostało. <laughs> Jakbym musiał wrzucić Radeję. Ten scenariusz może się okazać dosyć słaby później. No zobaczymy. No tak tam jest Lipi. Prawdopodobnie nie będzie chciał go grać teraz. Sirocco. Okej, no to w takim razie wrzucę scenariusz, a zostawię sobie Radeję. Może to nie jest najlepsze. I powinienem wrzucić może Radeję, ale nie jestem przekonany, że
Powoli. Ostrożnie.
dobiorę dwa elfy. No więc weźmy sobie przewagę karty. Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
W zasadzie wystarczyłby jeden elf, bo mam oneiromancję. Trochę, trochę bredzę, ale <laughs> mam nadzieję, że mi wybaczycie. Okej. Są sześciopunktowe karty. Wyciągniemy Denisa. Powinno być spoko. W zasadzie nie mam nic lepszego w talii. Rzucimy sobie pirotechnika, rzucimy sobie trapera do przodu, potem między nich Denisa. Na końcu Radeję do tyłu. Okej.
Czy widziałeś gdzieś zapalnik?
Pirotechnik.
Nasze baby mają więcej werwy od was!
Zobaczymy, czy punktów wystarczy. Oczywiście w najgorszy cel poleciało, kto by się spodziewał. <laughs> Więc jak przegram o jeden punkt, no to tutaj przegraliśmy właśnie o jeden rolkę. Mieliśmy 66%, że trafimy i 33%, że nie trafimy. Ech, unlucky. A ten brak Cerys może zaważyć. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Że wygram przez to, że przeciwnik nie ma Cerys.
Teraz razem! Nasze tarcze są murem!
Ale to jest dosyć duża różnica, więc możemy jednak mimo wszystko przegrać. Ajajaj. Być może powinienem był zostawić tutaj scenariusz, żeby było więcej.
Przed nikim nie uciekałem i przyzwyczajeń nie zmienię.
Ja mam 16 jeszcze. Przeciwnik musiałby mieć mniej niż... Oj! <laughs> Czy to jest remis? To jest remis. Jak trafię tutaj, no... Czy jest jakaś opcja, żebym to ograł? Muszę trafić przewagę taktyczną albo Lampagina. Kurczę, gdybym wiedział, że rozdarcie, to inaczej zagrał. Ale no chyba remis, no bo nic nie wymyślę. Jeśli trafię oczywiście, bo jak nie trafię, to mogę przegrać.
Przygotowałam małą niespodziankę.
Trafiłem. Ajajaj, ciutkę zabrakło. Troszkę szkoda. Ale dobra, mamy remis w pierwszej gierce, może w drugiej gierce <laughs> remisu nie będzie i się uda wygrać, zobaczymy. Czas na grę numer 2.
I mamy naszego drugiego przeciwnika, znowu Skellige. Ale inne Skellige, więc powiedzmy, że spoko.
Wstawać, łajzy! Wyśpicie się po śmierci!
Jest to nawałnica ciosów, czyli umiejka rzadko spotykana. W zasadzie nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem na nawałnicy ciosów. Zobaczymy, to może być ciekawe. To może być ciekawe. Może tutaj przeciwnik wygrać elementem zaskoczenia. Mulliganujemy oczywiście Eliren. Talizman też raczej w rundzie pierwszej nie jest przydatny. No i nasza ręka wygląda dosyć biednie, powiedzmy, ale ma to swoją zaletę, mianowicie będziemy mogli grać rundę pierwszą dosyć długo dzięki temu.
Wpłynąłeś na złe wody.
O, to ciekawe. No dobra.
Dokąd z ludźmi? Abetarse.
Czy jakiś deck pod korsarzu okręty? Może być ciekawe. Od razu wrzućmy przesunięcie. No tutaj w tym matchupie w takim razie będzie dosyć dużo targetów do przesunięcia, ale no cóż. Wszystkiego nie damy rady przesunąć, więc no. Wydaje mi się, że przesunięcie korsarza było dobrym callem, bo mam też dwie karty specjalne, które nie dostają pingu od Drakaru, więc są spoko, plus też mam pirotechnika, który tego pingu nie dostaje.
Kim byłam? Nie pamiętam.
Widziałeś gdzieś zapalnik?
Przyjmuje na klatę te obrażenia. Możemy na niego hartowanie dorzucić. Wow. Okej, wiemy, że ma trzech korsarzy. Spoko. Klikniemy, myślę, od razu. Nie ma na co czekać. Dodatkowe dwa value. No i powiedzmy, że się trzymamy w zasięgu, tak? W zasięgu przebicia. Oneiromancja. To nie jest Devotion Deck. Przytrzymam sapera, bo może się przydać na obrońcę później przeciwnika. Spodziewam się, że może grać Dagura z obrońcą. Więc o ile można by oczyścić teraz, to raczej bym nie polecał. Chociaż no nie wiem, czy przeciwnik ma to, co powiedziałem, czy nie ma.
Ale w takim układzie no nie mamy jak przebić w dwóch kartach, więc pasujemy. Wiem, że ma trzech korsarzy na ręce. To nam wiele nie mówi, bo to może być Morkvarg, to mogą być jacyś brązowi korsarze. Także ta informacja wiele nam nie dała. Mulliganujemy oczywiście Eliren. Dalej wydaje mi się, że talizman nie ma większego sensu. Co prawda jak przeciwnik będzie nas puszował, to sabotażysta też nie będzie za dobry. Ale nas nie puszuje, okej. Więc robimy carry over. No nie ma <laughs> się co zastanawiać. Problem jest taki, że mamy bardzo mało złotych kart naszych. Miejmy nadzieję, że mulligany okażą się łaskawe. Mamy w zasadzie 6 kart, które chcielibyśmy dobrać, plus talizman teraz. Więc w zasadzie ten mulligan talizmanu okazał się złym pomysłem, no ale talizman <laughs> wrócił od razu. Okej. Na pewno sapera zostawiamy. Chcemy 4 potencjalne targety do mulliganu. Krasnolud może zbić drugiego korsarza, jeśli go zostawi przeciwnik. Mulliganujmy Driadę. Jest oneiromancja. To jest proaktywne. Ech. No będziemy Radeję wyciągać, tak? To jest bez dwóch zdań, ale troszkę nie, troszkę unlucky. Troszkę unlucky. No ale co, wydaje mi się, że od razu trzeba to zrobić. Im szybciej, tym szybciej będziemy mieć dostęp do remowalu z Jewina, nie? Więc lecimy.
Nie ma się czego bać.
Oczywiście do przodu, po to, żeby aktywować od razu pierwszy rozdział scenariusza. Jest zamysł grania Radei, jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem, czy o tym powiedziałem przy omówieniu deku. <laughs> Oczywiście gramy Radeję po to, żeby aktywować scenariusz od razu. W porządeczku. No i co? No myślę, że lecimy z tematem.
Powoli. Ostrożnie.
Odzyskamy to, co nam skradziono!
Eliren pojawia się na stole. W zasadzie mogłem scenariusz do przodu rzucić. O, miałbym powiedzmy O, powinienem był do przodu rzucić. Okay. Pytanie, czy opłaca mi się to sirokować? Nie powiedziałbym. Ale mogę rzucić Elfiego Trapera
Iorweth nas pomści dła.
i dobić sobie Drakar. To mi się podoba. I w następnej na przykład dobić Holgera Jewinem. Mogłem też oczywiście rzucić ładunki dowódcy i Jewina, ale chciałem to robić w momencie, kiedy rzucam Vernossiel na przykład. Okay. Albo... No nie no, teraz dorzucimy.
Jeśli mam umrzeć, umrę z mieczem w ręku!
I przy okazji ważne, Jewin liczy siebie. Także wystarczy, że mam 6 elfów, więc Jewin będzie siódmy. I mogę w ten sposób zrobić piu.
Koegzystencja jest mitem.
I jakby się ktoś martwił o miejsce dla Vernossiel, to nie ma problemu. Możemy ją wrzucić do przodu i bardzo mocno postrzelać, mając bardzo dużo tych tokenów.
Po czyim trupie? To się da załatwić.
Tyrgwi. Okej. Tyrgwi nam pozwala <laughs> niesamowite value z sapera.
Jestem taki zmęczony.
No i widzicie, opłacało się go przytrzymać. Gdybym go wrzucił w rundzie pierwszej, no to tego value by nie było.
Pokażę wam, jak to się robi na Skellige.
O, z tym, że straciliśmy odpowiedź na Dagura. Teoretycznie. Chyba że uda nam się go wystrzelać przy pomocy Vernossiel, no zobaczymy. No może jak on gra Dagura i Dzika jeszcze i Hemdala, to może nas zoutvalue'ować. Zobaczymy. Okej, nie decyduje się od razu na Dagura.
Wiej, wichrze! Bijcie fale!
Zastanawiam się, czy by nie przyspieszyć talizmanu. Ale nie wiem, czy to ma sens jakikolwiek. Znaczy, no trochę ma, bo nie wystrzela mi tych jednostek tak od razu. Powiedzmy, że przyspieszę talizman.
Eliren pokazała nam drogę.
Niech Modron Freya ma nas w opiece.
Błogosławieństwo na Draka. Ciekawe. On może Regisa grać. Nie, wydaje mi się, że teraz już Vernossiel.
Z zębem wiewióry!
No jestem przekonany.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Nie wiem, czego się spodziewać, może Regisa nawet grać. <laughs>
Freya!
Okej. O, Dzik plus Heimdall mu powinni wygrać. Niestety. W sumie zbejtował moje oczyszczenie tym Tyrgwim. W sumie trochę chyba się za bardzo się podekscytowałem. <laughs> Trzeba było pozwolić zginąć Radei i przytrzymać oczyszczenie na obrońcę, żeby mieć Sirocco na Dagura. Aj, no mój błąd. Przez to przegramy. Jakbym przytrzymał, to byśmy to wygrali. Bo tego Dagura by nie było. Ja bym miał co prawda, no nie wiem, 8 punktów mniej.
Nie brać jeńców za burty!
Miałbym 8 punktów mniej, ale nie byłoby tego Dagura. No także, no mój fail. Gierka była wygrana. Wy będziecie teraz wiedzieć. <laughs> Mam nadzieję, że uczycie się z moich błędów. No także powiedzmy, że to był taki wirtualny winek. Myślę, że spoko giereczka. Dobrze, tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, nie zapomnijcie wpaść na stream. No i widzimy się w następnych materiałach oczywiście. Do zobaczenia. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.